No pomysł w ogóle na szkolenie z Michałem przyszedł na to, że ja sam w końcu chciałem mocno do tego tematu przysiąść i się nauczyć i tak to trochę sam odraczałem, że to jeszcze za wcześnie, bo y, to są za małe zyski, za małe inwestycje, żeby tam brać doradców y, od podatków.
Tak. Najpierw inwestycja, a potem podatki.
Tak, tak, tak.
Tak, standard.
Natomiast jak się, <laughs> jak się okazało właśnie teraz ja, leci mi trzeci rok jakby właśnie w deweloperce i gdybym od początku pogadał z Michałem, to już przynajmniej sto tysięcy byłoby do przodu. <laughs>
A ile wtedy wystarczyło? Pół godziny. Pół godziny, pół godziny spotkania i już, i już tutaj korzyść została zidentyfikowana. Potencjalna oczywiście.
Moi drodzy, warto naprawdę na te warsztaty przyjechać. Posłuchajcie też, co mówią inni nasi uczestnicy.
Dziękuję.
Prowadzący prowadzi ten temat według mnie genialnie. Być może nie będę ekspertem, na pewno nie będę ekspertem w, w podatkach, natomiast na pewno zagadnienia, które zostały poruszone w sposób jasny, precyzyjny i bardzo merytoryczny, pozwolą mi na to, że będę wiedziała, gdzie i kiedy zadawać pytania.
Jestem już kolejny raz na szkoleniu prowadzonym przez Dewelopuj. Tym razem na tapecie są podatki, z których szkolimy się przez trzy dni. Temat niełatwy, można by powiedzieć, że temat niewdzięczny, natomiast bardzo ciekawie prowadzone szkolenie przez mecenasa Michała Pomorskiego.
Michał tłumaczy i pokazuje wszystkie ryzyka, które są związane w biznesie deweloperskim z podatkami i uzmysławia nas jako deweloperów nie tylko o tym, że trzeba wybudować i sprzedać nasze osiedle, ale również pokazuje, że biznes deweloperski jest jak każdy inny biznes. Musimy walczyć z podatkami, musimy wszystko zaplanować, poukładać biznes w struktury, a również w procedury.
Najbardziej jakby mi utkwiło struktura spółek, która by mnie interesowała odnośnie podatków, tak, podatki od gruntów, V A T, jakby to jest najważniejszy czynnik, kiedy go płacimy, kiedy go nie płacimy. Naprawdę jest to godne polecenia.
Już po pierwszej godzinie szkolenia y, dowiedziałem się, jak zaoszczędzić około trzysta tysięcy. Dzięki chociażby formie działalności, w jakiej należy prowadzić swój biznes. Nie chodzi tylko o spółkę deweloperską, ale całą strukturę, jaką należy zbudować, żeby biznes był jak najbardziej opłacalny.
To, co jest bezcenne, to jest możliwość kontaktu i bezpośredniego spotkania z fachowcami. I tak mamy tutaj.
Jak szkolenie?
Jestem bardzo zadowolony, bardzo mi miło. <laughs> Cieszę się, że się poznaliśmy.
Dzięki.
Myślę, że na pewno nie jedną rzecz i myślę, że jeszcze się spotkamy kilka razy.
Coś dla siebie wyniesiesz ze szkolenia? Dobra, dziękuję.
Myślę, że bez tego szkolenia dodatkowe błędy mógłbym e, zrobić. Pewnie to szkolenie trochę mi poukładało w głowie, jakie zapisy e, warto byłoby zrobić zarówno w umowach, jak i, jak i ogólnie przy inwestycji deweloperskiej.
Warsztaty z podatków deweloperskich myślę, że jest to podstawa. No to jest no, jeden z kluczowych rzeczy, na których może nas to wszystko ugryźć i przez kolejne lata będzie to ścigać.
Możecie realizować najlepsze inwestycje deweloperskie w całej Polsce z bardzo dużym zyskiem, milion złotych w ciągu roku. Natomiast jeżeli nie zastanowicie się, co wy w ogóle sprzedajecie i w jakiej formie prowadzicie ten biznes, no to niestety, ale Urząd Skarbowy się tym zainteresuje za Was. Więc szczerze powiedziawszy, zachęcam do zweryfikowania swoich planów biznesowych i skonsultowania tego z osobą, która się tym zajmuje. Michał Pomorski, adwokat specjalizujący się w prawie podatkowym.